Siemano, szybka aktualizacja tego, co tutaj się wydarzyło. Jak widzicie, troszeczkę skinków tych tańszych już poschodziło. sześć osób wygrało, gratuluję tutaj serdecznie tutaj zwycięzcom. Jak widzicie, chamy dalej zostały, więc jest co zgarniać. Dorzuciłem właśnie przed chwilą Marble Fejdzika Karambita, więc jest tutaj naprawdę gruby żelaściak do chapnięcia. Jedyne, co trzeba zrobić oczywiście, to doładować sobie konto z kodem CIASTKO, czyli najlepszym kodzikiem wspaniałym, dzięki któremu yy, mnie wspieracie. Dodatkowo przy każdej właśnie wpłacie macie szansę chapnąć sobie jednego z tych skinów. Yy, no i dodatkowo dostajecie dwadzieścia procent do każdej waszej wpłaty i dolarka na farta, więc yy, nic tylko korzystać, a jeżeli yy, nie chcecie wpłacać, to po prostu wpiszcie sobie kod, otwórzcie sobie jakąś skrzyneczkę, może akurat wam się coś uda za friko. Yy, widzimy się w filmie, nie będę przedłużał, dzięki za wsparcie, życzę powodzonka, siema, cześć. Dzień dobry, witam, z tej strony CIASTKO, znajdujemy się na Case Hugu, ze mną jest yy, Mistrzu i Natural, witam.
Cześć, Patryk, cześć.
Elo.
Yy, przypominam na samym począteczku o wspaniałym kodziku, który możecie zameldować właśnie w tym miejscu, albo kliknąć link w opisie. dwadzieścia procent do każdego depozytu, dolarek na farta na pierwszą skrzyneczkę, pierwszą bitwę i oczywiście przy każdym waszym doładowaniu macie szansę zgarnąć jednego ze skinów, które są tam do rozdania. Dorzuciłem ostatnio żelaściaka, więc życzę powodzonka. Yy, no i co, no kręcimy bitwę jakąś, tak? Nie będziemy ten, nie będziemy tutaj robić amatorki. Dzisiaj troszeczkę mniejszy budżecik jest, ale to sobie jakoś tam poradzimy, zrobię jakąś mniejszą bitwę. Mm. Zaraz coś wyczaruję dla kolegów sympatycznych. Mm, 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 mm. To zrobię jakiegoś tego hamidlaka na początek. Coś takiego. Na czterech prywytyk i na borołku. Zapraszam do tutaj, do bitewki.
Pokaż tą kurwicę, co ty żeś zrobił.
Łapkę w górę oczywiście. Łapkę w górę oczywiście zostawcie, zostawcie subika na kanale u mnie, tutaj u chłopaków, będą, będzie wszystko w opisie i lecimy z temacikiem. Zobaczymy, co ta bitwa odda, ta skrzynka ostatnio. Yy, dla mnie jest mega... O, tutaj jest jakiegoś bocisza, dobra, wrzucę sobie Kasprika. Dobrali się do duo, dobrali się. Jak myślisz, Natural ci zepsuje, czy nie?
Nie będę z panem siedział.
Zepsuje ci tylko bitwa Natural, czy nie? Czy będziesz robił?
Nie.
A co ty ode mnie chcesz, człowieku?
No nic, stary, nie chcę, tylko się pytam, po prostu pytam się.
Zejdź ze mnie, zejdź ze mnie, zejdź ze mnie, kurwo jebany. Się przyjebał, kurwa, i się nie chce odczepić, kurwa.
<laughs> Przyjebał się tak, jak wójt do trumny i pierdoli, no tak.
Pierdolony się zakochał.
No tak, no tak, przecież ołtarzyk, ołtarzyk niedługo zrobię, tak?
Ej, pierdolony.
Ołtarzyk zrobię.
Chłopek roztropek się zakochał, nie?
Chłopek, roztropek.
Tutaj, tu, wszędzie, kurwa, daj mi spokój.
Tu, tak, weź, Natural, ty się pierdolnij w główkę, wiesz?
Daj mi, chłopie, spokój, bo już nie mam siły do ciebie.
Bo tobie coś już, coś ci już naprawdę nie styka tam chyba u ciebie, wiesz?
Nie mam siły do ciebie, stary.
Jemu właśnie, kurwa, wszystko styka, co potrzeba.
Ja już nie mam siły do niego, stary. <laughs> Prawda, wiem, że on się zakochał, chciałby, chciałby zrobić.
No tak. No dawaj te rojalki, kurwa, nie tu!
A ty możesz tu na kija usiąść co jedynie, kurwa, na kijuszka.
Kurwa, no jest Liptoneusz tak zwany tutaj, kurwa, się zameldował.
Daj swoje skrzynki kakaraka, stary, i masz.
No zobaczymy, stary, na razie.
<laughs> Kakaraka, stary, i tyle, no.
To jestem pewny, że to underdoga było trzeba robić, to na pewno, ale...
No ale to będzie... No nie gadaj tak, nie gadaj.
No dobra, tutaj kurwa bot i samo już leci z
Bot i samo?
Bo Tisamu leci z tematem, aby tylko Fejdzika nie dropnął
maczetą.
Maczeta, maczeta.
awupki. Kurwa!
<laughs>
Tak myślałem, że on tą awupkę dropnie, nie?
Maczeta.
Ale mało royalków w ogóle, mało royalków na razie jest.
No wiesz, tutaj tak naprawdę ten dwa iks koniec, nie?
To nie jest to... No tak. To nie jest to, czego chcieliśmy. Yy... No kurde, no tak to, tak to się nie będziemy bawić, nie? Bo to jest na razie jakaś kakaraka. Ale zobaczymy, co tutaj najwyżej jak przegramy. Mam nadzieję, że tutaj Dygas albo Natura jakąś bitewkę dobrą zrobią.
No zrobimy, zrobimy.
Maczeta, dobra.
Kurwa, no same maczety lecą.
<laughs> Dobrze, że mu te maczety daje, dobrze, że mu te maczety daje.
U was fejdy, u mnie...
Jak pięknie. Kurde, ale cały czas, cały czas dostaje, kurwa, pies.
Nie, teraz, teraz już nie, teraz już nie.
Maczetę, maczetę.
Dobrze, dobrze, tu jest, nie, tu jest jeszcze szansa na ten.
Ajajaj.
Szansa na odkutkę.
No jest, stary, jest. No dwa rojalki tylko przecież, o kurwa.
No jeden rojalek i dymanko jest.
Ciasko tam siódema w portfelu i o kasku wy ten.
O, dobrze, dobrze, dropimy.
Ja pierdolę, nie wierzę, kurwa.
Kurwa, same te maczety lecą.
Ja pierdolę i tak i maczetą nas... A chociaż?
<laughs> No nie, no
Nie, nie, nie.
Patrz!
nie, no nie, no Lightning Strike'iem dymną.
Git, git.
Nie, to już są kurwa jaja jakieś zwykłe, nie?
<laughs> Dobrze, pięknie, pięknie, ale super.
Zwykłe jaja, kurwa, zwykłe jaja. No dobra. Yy, nie wiem, kto chce tam zrobić bitewkę.
Ja mogę zrobić bitwę, za ile chcesz?
Zrób, zrób, no.
To zrób za piąteczkę, stary. Za piąteczkę coś dłuższego zrób.
No. Dobrze.
Yy, a ja tutaj coś może, kurwa, stworzył jakiegoś na farcika, bajki może z trzy spróbuję. Yy.
To ja zrobię underdoga w takim razie.
A to rób co chcesz, stary. O, omegi, omegi, za dwójeczkę, dobra, ładnie.
Omegi, omegi, omegi.
Jeszcze raz, one more time.
Coś dłuższego, dobrze.
Tu już jest lipa, dobra, ale nie ma tragedii. Zobaczymy, co natura nam wykombinuje. Mam nadzieję, że będzie w porządku, nie? Że tu nie będzie jakiejś kurwa kakaraki totalnej.
Nie, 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 stary, tutaj będzie pistachio, stary, będzie.
Stasia Morozo, tak?
To.
Dobra, elektronika jeszcze tutaj.
Nie wiem, coś tu kurwa zrobiłem, stary. Przepraszam, serde- przepraszam serdecznie.
Już, sekunda. Rojalek, dobra, rojalek. Dorzuciłem dziewiąteczkę jakoś, aby nie digla. Kurwa, digla frajerski.
A już wysłałeś tutaj, kurwa, bo ja tutaj się emocjonuję.
To wysłałeś, wysłałeś, stary, wysłałeś.
Wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Dawaj mu bułę, niech go zdyma.
Daję mu bułę, daję, no oczywiście, że mu daję bułę, stary.
<laughs> Dawaj tą bułę, dawaj tą bułę, no.
Dobra, rozgrzewkowe skrzyneczki po siedemset coś, okej.
Kaczkę chciałem mu wcisnąć, bo kaczka też mocna, ale no. Kurde, felek.
Czuję, że ten underdog natura dymnie, pięknie go dymnie.
Możliwe, możliwe, stary. Wszystko jest możliwe.
Co tam dalej jeszcze jest po Galaxy?
Wszystko, czego tylko dotknę, to zmienia się w gówno.
Przecież możesz sobie przesunąć. Możesz sobie przesunąć, wiesz?
A, widzę, widzę. A, nie wiedziałem, że tego... Dobra, już. Natural bawi i uczy, bawi i uczy Natural.
Co ty, nie wiedziałeś?
No nie wiedziałem, stary, no ja nie jestem taki, wiesz, wybitnie pomysłowy jak ty.
Mieliśmy to. A wiem, wiem. Ty za, ty za głupi jesteś, wiem.
No tak, Zagu, oczywiście, że tak, Natural.
<laughs>
No, a czego ty się spodziewałeś?
Too stupid, too stupid, nie tak.
Too stupid guy!
<laughs>
<laughs> Mózg debil, too stupid guy.
Mózg debil, dobra, tutaj musi dać, bo inaczej jest kiepszczak.
Dobra, royalki po waszej stronie i będzie pięknie. Kurwa, no nie, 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 tak to się nie bawimy.
Nie, po waszej, po waszej. Po waszej mała mysz, stary. Mała obuła.
O kurwa. Kurwa, tego bułę to wjebałeś mi na chama, żeby dropił tutaj.
No na hama, na hama, stary, na hama, ale za dwadzieścia trzy tylko, no kurde, co to ma być?
O, dobrze, meduska jest, naturalka, dobrze.
Kurwa mać, ja sam też kurwa dropię ostro, stary.
Dobra, tutaj jest też profitowicz, tak zwany. No, naturalek coś jeszcze byś tutaj, wiesz, się dochapał.
Stary, na razie ta bitwa, teraz loreczka dla ciebie i jesteśmy w domu, stary. No niestety nie, ale...
To samo, the same tak zwane, no.
A jebać, kurwa.
Powiem tak, no.
Średniak.
Średniak, yy, powiem ci tak, Andrew. Ja wiem, Andrew, ty zrobisz coś dobrego.
Andrew. Andrew jak zrobi, to kurwa.
Andrew jak zrobi, to zrobi. Za dziewiąteczkę poprosił przedlaściaka, Andrew, wiesz?
A przedlaściach to już jest.
Takiego z... przedlaściak z potencjałem. Potencjałem przedlaściak, stary.
A za ile?
Za dziewiąteczkę.
Za dziewiąteczkę.
Taki, żeby był w porządku. Ja tutaj sobie jeszcze coś tutaj znajdę, jakąś skrzyneczkę do upolowania. Fajną.
Za dziewiąteczkę mu zrobić, kurwa, rozumiesz, Murzyn?
Ta, ta, ta.
Kingdomika może otworzymy sobie.
Ta, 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 stary.
Ta, da, da.
Za dziewięć dwieście.
Dobra.
Na dwóch, dwóch na dwóch, czy o solo może?
No to we dwóch na dwóch, no to solóweczka tak zwana będzie kręcona na was.
To, to, to już nie solóweczka, kurwa. To już jest double to double.
A to bocisz mnie wspomoże, bocisz mnie wspomoże, stary. Taka Karachi, dobra, odpal, wbijam.
Ale kakaraci. Dobra, teraz siadam tutaj wyjebany, mam pozdro. A nie, dobra, to jeszcze nawet nie usiądę, bo jest kurde kiepszczak.
No to ja dwójeczkę zrobiłem jak coś.
Dobra, to siadam tu.
A, do, do, dosiadł się tam, do, dorzuć mi jakiegoś, dorzuć mi jakiegoś chama, Dygas.
Chciałem na dwójkę usiąść. Chciałem na dwójkę usiąść, ale się wjebałeś tam pomiędzy wódkę zadychę.
No wjebałem się. Dygasiński, dorzuć mi jakiegoś chamiaka tutaj.
A masz los losowiaka, kurwa.
Dygas! Dygas pasterzu, obudź się, kurwa.
Forza.
Pasterzów, na... Obudź się. O, natura zaczyna pięknie.
Kurwa, zadychę, welcome to the jungle.
Za...
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Zaczyna. Dobra, ty. Odświeżam sobie, bo natura ma tutaj do przodu już chyba.
Tak? No tak, serio?
Dobra.
Mocno?
Nie no, już teraz chyba.
Którą masz skrzynkę teraz?
Trzecia teraz leci.
Okej, no tam do przodu, to nic nie mówię.
Dobra.
Spoilerito by natura chciał tu sadzić, spoilerito.
No, Puerto Rico, stary, tam cię dumani, stary.
No i Puerto Bans, natural.
Czo, czo, no, Puerto Ban, Puerto Ban też, stary.
<laughs> Natural dropi na Puerto Bans. Siadał na kija na Puerto Bans.
Kurwa, niedobrze, Black, niedobrze, ale to na spokojnie.
No bardzo niedobrze. Ja mam do przodu, stary, także wiesz, ja mu nie gadam, nie?
O.
No. Nie spoileruj, nie
No.
Gadaj, gadaj, kurwie, on od razu, kurwa, spoileruje.
spoileruj.
A bo to cwel zwykły, stary.
A,
A nie jestem cwelem, stary, wiesz?
a nie, ty nie, natura, przecież...
Ja jestem, stary, porządnym, porządnym, starym człowiekiem, wiesz?
Stary, ty... Ty koło porządnego człowieka to nie stałeś nawet.
Ty jesteś królem cweli, ciastko.
Wiesz, ja nie jestem, stary.
Ty nie stałeś koło porządnego człowieka, stary.
Ja nie jestem taki jak on, stary. Słaby charakter, bez zasad, stary.
No, słaba psycha, słaby charakter, tak.
<laughs> Sła... Tak, zbij,
To jest przypowieść.
Miękka dupa, kurwa, nie?
zbij se pionę z gargulcem, stary.
<laughs>
<laughs>
O.
Naprawdę, stary.
Jesteś taki głupi, naprawdę. Teraz.
<laughs>
Powie, dumny się i dumny się.
A wiesz, wiesz, że on tą bitwę przegrywa?
Widzisz tylko, jaki on dumny siedzi teraz z siebie?
No to prawdę powiedział.
Siedzi, śmieje się pod tym wąsem, zadowolony.
Słaby charakterku, ty.
Powiedział, co wiedział.
O, słaby charakterek dropnął z dyzia, pan.
No tak, no tak.
Sła... Ale CIASTKO ma słaby charakterek, stary, to jest, to jest akurat fakt, nie?
No tak. No nie, natura przy takim wielkim charakterze w Big Brain jak ty, no to stary, to każdy jest słaby, nie?
<laughs>
Ja się nawet nie kłócę.
Ja, jak ty do tego... Jak ty... A kompleksik, kompleksik.
<laughs> No tak, no tak, dokładnie tak.
Kompleksiu.
Taki głupi natural jesteś naprawdę, zwykły głupek,
Kurwa.
Nie.
głupek jełupek, o tak. O, jeszcze dymnęło was na koniec, to mi się podoba. Robię jakiegoś...
Dobra, kurwa, charakterek. No spokojnie.
To jest słaby charakterek, stary.
Kurwa, szkoda, że nie butterfly. No, coś tam do przodu jest, coś tam do przodu jest. Dobra, robię szybkiego laściaka jakiegoś. Jest tutaj lekki profit, mam nadzieję, że będzie większy.
<laughs> Takie jajca, kurwa.
No, jajca jak chuj.
Kompleksik. <laughs> Kompleksik.
Kompleksik.
No, a nie, dobra, zrobię to inaczej, zrobię to bez tego. Dobra, robię za piętnaście hama, bez borołka. Yy, na normalaku, bo my się tutaj, kurwa, żadnych blakusów nie będziemy, kurwa, obawiać. I lecimy z temacikiem. Dodaję sobie tylko bota.
Ej, CIASTKO, ciągnij loda, ciągnij faję, ciągnij faję.
<laughs> Ładnie tam już, kurwa, styki, styki przepalone.
Ciągnij kebaba, ciągnij faję, ciągnij faję.
Kaczor B R S, styki się palą, styki się palą.
Kompleksik.
Ej,
Natural to
Łap za
ciastko.
faja.
faję, łap za faję, kompleksik.
<laughs>
Ciastko.
No.
A jak bierzesz, kurwa, mięso D M G do buzi, nie?
<laughs> No debil, debil.
To czujesz mięso z tego kebaba, czy już nie?
Nie, nie, to jest, wiesz co? Yy, to nie jest ten, krawcina, wiesz? To nie jest krawcina, stary.
To nie jest krawcina.
Nie, nie, nie.
<laughs> Ja.
<laughs> Taki głupek, kurwa, głupi głupek.
No kurwa, no co to za gówno tutaj leci, kurwa?
Krawcina.
Dawaj, rzucaj coś, kurwa, tą skrzynką frajerską.
Dobra, Krawcina, uspokój się, kurwa.
<laughs> Krawcina.
<laughs> Krawcina, no tak. <laughs> Pan zaraz się udusi, jebany, ty weź natural.
Ale... Ja pierdolę.
Kurwa, zaraz będziemy dzwonić do Przemka, żeby cię reanimował, kurwa, bo ty padniesz zaraz, naprawdę.
Patryk, rob... Rob... <laughs> robiłeś bitwę u prywaciarza, czy, czy publiczny?
<laughs> No, no ta, u prywaciarza, wiadomo.
Ale tutaj przypierdoliliśmy, stary.
<laughs> To ty, stary, ja mam siedem partii Germanii, stary, to wiesz.
No ta, on nic nie dropnął, wiadomo, nie dołożył się do interesu. A natural na borołku se wszedł, gówno zarobił.
Ja tam się wpierdoliłem bez, kurwa, tutaj.
No, nie no, Dygas się wpierdolił konkretnie, bitwa wyszła, bitwa wyszła ogólnie w porządku. No ja tutaj nie będę już nic kombinował, dzisiaj wyszło średnio. Yy, Blackus tutaj próbował, yy, próbował stiltować, ale to nie na mnie, ja mam zbyt silną psychę na takiego kurwa głąbka jak Natural.
<laughs>
I tyle, no, przypominam o wspaniałym kodziku, który możecie wpisać w tym miejscu, albo kliknąć selling w opisie, dwadzieścia procent doładowanka dolarek na farta, fajne skiny do zgarnięcia, życzę powodzonka, dzięki za wsparcie.
Tak, tak.
Kanały tych kurwa jełopków są w opisie, zasubskrybujcie również mój, trzymajcie się, cześć, elo.
Elo.
Elo, elo.